Uproszczenie niekończących się przepisów unijnych. I tutaj Draghi mógłby być dumny. Unia Europejska przedstawiła długą listę propozycji, które mają zmniejszyć obciążenia regulacyjne dla firm. Łączne szacowane oszczędności kosztów to co najmniej 9 miliardów euro. Weźmy choćby przepisy dotyczące zrównoważonego rozwoju. Znacznie mniej firm będzie teraz objęte obowiązkiem raportowania środowiskowego, a te, które nadal musiałyby to robić, zmierzą się z łagodniejszymi wymaganiami. Organizacje biznesowe są zachwycone, a organizacje ekologiczne oburzone. W Parlamencie Europejskim największy opór pochodzi z lewej strony sceny politycznej, ale ponieważ grupy prawicowe mają większość, znaczna część tego pakietu najprawdopodobniej przejdzie, a już niedługo zobaczymy też propozycję legislacyjną tzw. 28 reżimu, czyli dobrowolnych przepisów obowiązujących w całej Unii Europejskiej, z których firmy będą mogły korzystać zamiast 27 różnych systemów krajowych. Dlaczego 28? Bo ten system nakłada się na istniejące systemy, oferując jednolite zasady w takich obszarach jak rejestracja, opodatkowanie czy raportowanie. Już widzę, jak Draghi się uśmiecha, bo tu postęp jest naprawdę znaczący. I choć przed nami wciąż sporo pracy, ten obszar bez wątpienia zasługuje na ocenę 5 na 5.